Dzień dobry, panie Góralu.
A, dzień dobry.
Chciałem się pana coś zapytać, bo ja jestem redaktorem z radia Glycarowskie Wybrzeże. Chciałem się pana zapytać, kto w tej Polsce mógłby być prawdziwym prezydentem? No niech mi pan powie.
Ja nie wiem i nie chcę wiedzieć. Weźcie się ode mnie. <coughs> Odjebajcie. Hań siedzi drugi, a on hań siedzi, idźcie ku niemu.
A to, przepraszam pana, nie wiedziałem się. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, jakie pan tu ma ładne rzeźby i swetry.
No, piękne wełniane swedry. Rzeźby też mam piękne, sam zagrobił.
Jaki ładny orzeł rzeźbiony.
No, piękny. Prawdziwy góralski łożew.
No ale panie Góralu, no te skrzydła jakieś źle wyrzeźbione.
Jako wy mi tu będziecie godał, jako źle. No bo się Michał ułamała deska, no ale przecież jakoś się dośtukować musiał, ne? Ne wyrzeźbione dobrze.
A no dobra, nie, nie będę się z panem kłócił tu o rzeźby. No ale ten sweter jakiś taki rękawy.
Patrzajcie, kielo piękny sweter. Prawdziwy, prawdziwo góralska wełna. Patrzajcie, kielo fajny, przypatrzcie się. Naciągcie z moherek.
No, no ja wiem, ja wiem, wełna jest ładna, no. Góralska wełna. Ale nie będziemy o tym przecież. Nie będziemy o swetrach gadać. Ja się może przedstawię. Władysław Kopniak z, z Gliczarowskiego Wybrzeża, z gazety, no. I piszę artykuł na temat, co górale, jak górale wypowiadają się na temat naszego prezydenta. I przyszedłem tu do pana, pana sąsiada Ale on jakiś taki, wie pan.
Ej, wiecie panie, on jest taki trochę przyguptawy. Ej, siedzi hań biedok każdy dzień od, od rania do wieczora, od piątej do wieczora, tak siedzi.
Mhm. Co, tak siedzi, nic nie robi?
Ha, nic nie robi.
No i popatrz pan. Taki człowiek siedzi. Później w Polsce ma być dobrze. No ale nie o tym z panem miałem, nie o tym. Niech mi, może pan by powiedział, kto w tej Polsce mógł być prezydentem?
Ej, wiecie panie, ja to się ta na tej całej polityce nie znam. No ale jako lo mnie, to mógłby być Józek Magdzin z Glycarowa.
A, a co on jakimś, e, był jakimś radnym, czy w jakiejś organizacji działał?
Był, był. W czterdziestym trzecim roku w partyzantce był, kiedy oblegali Białkę.
Nie, nie, nie. Pan mnie źle zrozumiał. Chodzi mi o taką... Może w harcerstwie był na przykład.
Nie był nika od małego świnie i kozy pos. Miał coś i sto dwadzieścia świń, trzydzieści łowiec, dwie kozy, dwa barany i capa. Potem ten cap biedok zdew.
E, no to, to... Gazdówkę miał ładną, a niech mi pan coś jeszcze o nim powie.
No i chłopak był robotny. Wzięli go i potem zabili.
O, to szkoda, szkoda człowieka. Nie byłoby na jego miejsce kogoś innego?
Panie, po coście tu ku mnie przyseł? Po coście tu krucyfiks przyseł?
Chciałem się tylko zapytać.
Sweder kupić, ci papucie, ci rękawicki, coście chciał?
Nie no, nie chcę nic kupować.
Odpierdolcie się, idźcie w jasne pierony, ludzie czekają. Bo ja was tu zaraz.
Pierdalaj ty krucyfiksie.
Pierdalaj!
Ładnie się. Franek, kto to był taki?
E, przydupcył się do mnie jakiś chuj, będzie mi tu pierdolę o prezydencie.
No mnie też wkurwił. Mnie też wkurwił. Tak patrzę na tobie, to się telo wkurwił, co kweder hat potargał nasie. To co to on od tobie chciał?
E, przyseł, przyjebał się do mnie jak wez do psiego ogona, chciałby prezydenta wybierać.
Prezydenta?
Jak chce telu wybierać prezydenta, niech on sam idzie, będzie prezydentem.
A moim zdaniem to wiesz, kto by mógł być prezydentem w tej naszej Polsce?
Kto?
Nasz sąsiadny Franek Kotrun.
E, Franek to by był.
Czerwienego. E no, Franek!
E, no Franek!
Bo wszystkie tą świnie sprzedawał na jarmarku?
No.
Co świnie krucyfiks telo do obżerali, co jej nogi poodrywali. I wreszcie jej nikt nie kupił. I musiał tą świnię wlec bez nóg do chałupy. Usy poodrywane, co go wzięna baba i z chałupy wyjebała. I widzisz go hań. Teraz biedok łazi. Siedzi hań z fajką.
Ej, biedok! Składamy go.
No ale dobre no, co było no tu?
Może by my se tak zaśpiewali?
No i wkurwił mnie ten ceper, no ale co będziemy łece przegadać? Może by sobie i zaśpiewali.
No i czemu nie?
Pojmali, złapali czarną łowcę zbójcy.
Pojmali, złapali czarną łowcę zbójcy.
Hej, będą ją obdzierać ze skóry a z furcy.
Hej, będą ją obdzierać ze skóry a sfurcy.
Hej, będą ją obdzierać ze skóry a z furcy.
Hej, będą ją obdzierać ze skóry a sfurcy.